Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, niektóre kurki jeszcze na wybiegu, część kurek już jest w kurniku. Dzisiaj porozmawiamy, słuchajcie, o cenach drobiu, ale chcę wam powiedzieć bardzo ważną rzecz dotyczącą tego, że nie ma, słuchajcie, co się sugerować cenami na rynku, ponieważ tak naprawdę na jednym targu, bazarze czy jakiejkolwiek giełdzie ceny mogą być zupełnie inne w odległości 50 nawet, słuchajcie, do 100 metrów. O co tutaj chodzi? No, chodzi o to, słuchajcie, że cena produkcji, nazwijmy takiej kury, wylęgu, doprowadzenia do tego 10, 15, 20 miesiąca nie jest jakaś bardzo zróżnicowana. Te ceny są podobne. Natomiast po prostu chodzi o marżę. Każdy z tych handlarzy, każdy z tych sprzedawców nakłada swoją marżę. Jeżeli widzi na przykład, że towar dobrze idzie, podwyższa cenę. Jeżeli widzi, że idzie słabo, na przykład obniża cena. Nie ma, słuchajcie, cena, szczególnie w przypadku rynku drobiarskiego, żadnego wpływu na to, jaka to jest kura. Oczywiście wiadomo, że jeżeli mamy kurkę, którą ja polecam najczęściej kupować, czyli między 16 a tym 20 tygodniem i okazuje się, że macie cena rynkowa około 40 zł, a ktoś sprzedaje za 20, no to warto się zastanowić, czy faktycznie tyle mu wyszła produkcja i tak dalej, że jest w stanie jeszcze na tym zarobić, czy to nie jest jakieś oszustwo, a najczęściej będzie, jeżeli ta cena się będzie bardzo wahała. Natomiast cena, słuchajcie, złotówkę, 2, 3 na sztuce, to jest normalna różnica. Tak jak wam mówiłem, najdrożej na ten moment chyba, już nie pamiętam z tego filmu, ale chyba w województwie wielkopolskim było, najtaniej w województwie podlaskim. W mazowieckim cena jest zróżnicowana, ale też nikt wam nie powie, słuchajcie, dokładnej ceny, ze względu na to, że po prostu te ceny się różnią nawet w przypadku jednego powiatu, mogą się różnić diametralnie, a tak jak już wspominałem na początku filmu, nawet w przypadku jednego targu czy jakiejkolwiek giełdy. Po prostu ceny są przeróżne. To, co polecam robić, to sprawdzać, z jakiego źródła te kurki kupujemy, sprawdzać, weryfikować, rozmawiać ze sprzedawcą, z handlarzem, a najlepiej by było pojechać na fermę czy do hodowli. Nie wyobrażam sobie sytuacji, słuchajcie, kupować coś, czego nie widzimy, szczególnie w przypadku właśnie drobiu. Fajnie jest chociaż zobaczyć 2-3 zdrowe sztuki egzemplarze u danego handlarza, zanim się zdecydujemy na przykład na 30 sztuk u tego samego. Oczywiście nie mówię tutaj o innych elementach do kurnika, typu poidło, karmidło, jakieś grzędy, gniazda i tak dalej, no bo wiadomo, że to możemy kupić jako produkt gotowy. Natomiast jeżeli chodzi o drób, trzeba wiedzieć, jak te kury wybierać, na co zwracać uwagę. Oczywiście odsyłam do odcinków, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Tam o tym wszystkim mówię, co się powinno w tych waszych wyborach znaleźć, tak? Jakie informacje powinniście mieć i o czym powinniście z tym handlarzem rozmawiać, żeby nie zostać oszukanym.
Tak samo jest, słuchajcie, jeżeli chodzi o te ceny nie tylko na rynku niosek, ale również na rynku kur ozdobnych czy kur brojlerów. Jest podobna sytuacja. Mówię oczywiście o nioskach, bo ten temat Was najbardziej interesuje, ten temat jest najbardziej na czasie, na topie. Wiem, że tym tematem najbardziej żyjecie, ponieważ kurki głównie kupujemy na jajka do tych małych hodowli. Widzę, że te małe hodowle się już coraz bardziej rozwijają, widzę, że coraz więcej ludzi jest coraz bardziej świadoma, chce mieć swoje, nawet jeżeli musi za to zapłacić więcej albo się tym zajmować. Dla niektórych jest to przyjemność, dla niektórych nie jest to przyjemność, ale po prostu mają, bo chcą mieć swoje jajeczka od swoich kurek, co jest całkowicie zrozumiałe. Jeszcze taki mały przerywnik, słuchajcie, jeżeli coś do tego momentu byłoby niejasne, o coś byście chcieli zapytać, to wystarczy, że napiszecie w komentarzu pod tym filmem. Też się pochwalę, trochę udało mi się, słuchajcie, odpisać wam praktycznie na wszystkie komentarze, które tam zadawaliście, pytania dotyczące hodowli, niehodowli, było tego sporo, ale poświęciłem no, ponad godzinkę siedząc, słuchajcie, tylko i wyłącznie odpisując wam na wiadomości, także cieszę się, że udało się na to wszystko odpisać. No i oczywiście zachęcam dalej do pytań, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Wracając do tematu niosek. O, już mi kury schodzą z kadru, jak widzicie, wchodzą właśnie do kurnika. No, nie ma się co dziwić, już mamy raz, że taką godzinę, a dwa, jest dość zimno, więc też już za bardzo nie chcą chodzić. Dzisiaj wypuszczaliśmy je tutaj na trawę, też sobie pochodziły trochę, połapały trochę robaczków i tak dalej. Temperatura była dodatnia, także można było je wypuszczać. Wracając do tematu związanego z cenami drobiu. Jeżeli jeszcze, słuchajcie, chodzi o ceny drobiu, to musimy sobie zdać sprawę, że bardzo dużo tego towaru, chcąc nie chcąc, przyjechało nam ze wschodu, więc naprawdę warto to sprawdzać. Nie da się, bo tu pytał jeden z widzów, jak zweryfikować, czy kura jest z Ukrainy, czy z Polski. No nie da się, słuchajcie, tak naprawdę jednym słowem tego sprawdzić, ponieważ no i to jest kura, i to jest kura. Jeżeli weźmiemy na tapetę jakąś przykładową rasę i postawimy dwie kury, praktycznie się nie da tego zweryfikować w tym samym tygodniu, podobnie odchowane. Oczywiście nie ma żadnych takich cech charakterystycznych. To, co na pewno możemy sprawdzić, to jest przede wszystkim żywa jednostka i dobra jednostka drobiu. Jednostka, mam na myśli oczywiście kurkę. Jeżeli chodzi o drób, to musicie wiedzieć, że kurki same w sobie, nieważne czy pochodzą, słuchajcie, z takiego czy takiego kraju, grunt, żeby były zdrowe i grunt, żeby były w miarę młode. Jeżeli to zastosujecie, to nawet jak są z Ukrainy, to będziecie mieli normalnie odchowane i będą się normalnie wam niosły, normalnie będą żyły i te wszystkie zasady będą działały. Gorzej jak kupicie nawet kurę z Polski, a ta kura będzie po prostu chora. Tu nie chodzi bardziej o to, jakie my kury kupujemy, tylko chodzi o to, słuchajcie, że nie wspieramy polskiej gospodarki, tylko wspieramy gospodarkę z zagranicy i to nie zawsze tego kraju, z którego kupujemy, bo sami dobrze wiecie, jak jest rolnictwo na Ukrainie, że to wcale nie są małe gospodarstwa ukraińskie, ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o cenach drobiu.
Także podsumowując to, o czym powiedziałem, ceny są naprawdę zróżnicowane i nie ma co się, słuchajcie, sugerować ceną. Tak naprawdę my jako hodowcy powinniśmy się sugerować tylko i wyłącznie jakością w przypadku wyboru kur. Tak samo jak konsument powinien się głównie, jeżeli oczywiście ma możliwość, bo wiadomo, że też nie każdy ma fundusze, kierować tylko i wyłącznie jakością w przypadku produktów spożywczych. Natomiast wiemy, jak jest, wiemy, jaki jest świat, wiemy, jak to wygląda. Nie zawsze jest to takie kolorowe, nie zawsze jest to takie proste, no ale oczywiście musimy się starać do tego dążyć, żeby tak było. To, co mogę Wam powiedzieć na koniec i to, co mam nadzieję, że Wam pomoże, to jest przede wszystkim to, jak już wspominałem, żeby wspierać małe rodzinne gospodarstwa, szczególnie polskie. No i przy wyborze kur warto jest obejrzeć, nie to, że polecam, słuchajcie, nawet moje odcinki, tylko po prostu chcę Wam pomóc. Warto jest obejrzeć odcinek, w którym mówię, jak wybierać kury, na co zwracać uwagę, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, naprawdę to Wam pomoże, bo jeżeli kupicie kury chore albo kury stare, to wierzcie mi, że 90% rad, które Wam daję u mnie w filmach albo w jakichkolwiek innych filmach, ktoś Wam podaje, czy czytacie sobie w jakichś artykułach, gdziekolwiek, po prostu nie zadziałają, bo kura będzie chora czy stara i po prostu to nie będzie funkcjonowało. Także dlatego jest to takie ważne. O tym się nie mówi ze względu, słuchajcie, na to, że byłoby to niewygodne, lepiej kupić kury, które nam zaraz padną, żeby potem pojechać i kupić następne. I tak to się wszystko kręci. Natomiast moim zadaniem jest na tyle Wam pomóc, żebyście byli świadomi i żebyście wiedzieli, co kupować, jak kupować. Także ogromna prośba do Was, żeby ten film miał większy zasięg, żeby więcej osób go obejrzało, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a jest szansa, że dotrzemy do osób, które naprawdę potrzebują, ponieważ no sami dobrze wiecie, że niedługo zaczyna się sezon, no powiedzmy zakupu drobiu, jeszcze nie, no bo mamy luty, no ale już marzec, kwiecień ludzie się będą przymierzali, także warto by było, żeby ten odcinek obejrzeli i po prostu mniej więcej wiedzieli, z czym to się je, jak do tematu podejść i że cena nie jest zawsze dobrym rozwiązaniem, nie można się zawsze nią sugerować. I tak samo nie można porównać, z jakiego kraju jest kura. No nie da się, słuchajcie, tego zweryfikować. Jeżeli mamy kurę, mówiłem już, danej rasy, mamy z Ukrainy czy z Polski, ważne, żeby była zdrowa i ważne, żeby była w miarę młoda. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.